Rau, może strzału Rau zablokowany ślizgiem, ręka, jeszcze gra Rau do pustej bramki i numerem 8 Jakub Piotrowski wpisuje się jako drugi na listę strzelców. No i trzecia bramka stała się faktem. Strzelają ponownie Piotrowski. Fenomenalnie wykończenie akcji. No i cóż, okazuje się, że można odrobić trzybramkową stratę. Piotrowski, przy skrzypek Piotrowski, gol! 3-2 dla Unisławia w 12 minucie meczu. I Unisławianie dalej obejmują prowadzenie, ale to minut przed końcem meczu. To zawodnicy z Unisławia mają już 3 faule. Teraz Piotrowski pod skrzypkiem puszcza piłkę. Dobre podanie dostał od bramkarza gracz z numerem 8. I czwarta bramka dla Unisławia.